Cześć, witajcie, moi drodzy widzowie, z tej strony Laurix. Dzisiaj gramy w Stumble Guys, Stumble, Stumble, Stumble. No. Let's go. Let's go. Czemu trzy osoby mają takiego samego skilla? Let's go. No. No czemu ja odpadłem? He. Niam. Lama. Lama, lama. Niam. Niam. Mublok. Wy znacie na Mubloka z Minecrafta? To ja tak nazywam tych debili, co ze mną teraz grają. To same te boty grają. Nie! Jest! Jako ostatnio! Hehe. Ha. Haha. Coś mi się przed chwilą zbagowało ten.
Nie! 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 Nie lubię tego. O! Widzieliście to? Co nie? Ale koks! Ja nie oszukuję, ja nie jestem wojan. Nie. Czemu ja dałam haka? Ech. Bad. Tururu, ru, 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 ru. Widzowie. I to nie jest zbyt teraz brutalny odcinek, mam nadzieję. Bo jest brutalny, więc... Czekajcie, bo ja teraz coś wpiszę. X. Coś robię, tylko nie możecie wiedzieć, co ja robię, bo ja jestem debilem. No, no, no. Nie jestem debilem, no nie. Dobra. Nie, nie? O. Ma plus. Ten Jezus. Nie klikasz serca i nie klikasz plus. To cię nawiedzi klątwa Susa. Czemu ja już go rozwaliłam? Nie są wcale sus, bo kto ma plus. Ten nie jest brutalny, bo ten ma krew, to nie. To cię nawiedzi klątwa Susa. Moi widzowie nie są wcale sus. Ten jest sus.
Plusa i nie klikasz plusa. Jesteśmy w grze. Jesteśmy, widzowie, w grze, więc no, Pumpkina weźmiemy. Ale czy my... Nie, no ja nie wezmę tego. To jest za brutalne. Piła łańcucho. O tak. Let's go, widzowie. No, włącz to. No nie! No. No nie chcę tego. No nie mówię do ciebie. No jestem właśnie tutaj, widzowie, z wami i teraz... Czekaj, muszę zobaczyć, czy nie jest brutalna. Bo no, nie chcę, żeby... Nie, ale sok z dyni, no. O. No okej. No to było brutalne. Ale panato, widzowie, panato, panato. To jest mocne. Ciri. Ciri jest mocne. Pa, jak tylko wbije to w skórę, w dupę, to już... Widzowie, to już jak wbiję mu to w dupę, to jego koniec. Co wbijamy mu? Strzykawę? Pa. No kurde. Szkielet! Scenie z niego tylko. I to jest jego szkielet. Więc zespmy oto takiego pumpkina. Rzućmy nim. On może tak stać. <laughs> I pa.